Dzień dobry, dobry wieczór, moi kochani. Jak się macie, co tam dobrego u was słychać? U mnie, jak zwykle, spokojnie i pracowicie, czyli tak, jak lubię najbardziej. Dziś zapraszam was na historię kobiety wyjątkowej. Kobiety, która potrafiła rozśmieszyć całą Polskę, a jednocześnie przez całe życie niosła w sobie smutek, o którym nigdy nikomu nie mówiła. Miała głos, którego nie dało się pomylić z żadnym innym. Chrypka, która stała się jej znakiem rozpoznawczym. Uwielbiała kapelusze z wielkimi rondami, kolorowe stroje i teatralne gesty. Na scenie była królową kabaretu, a w prywatnym życiu kobietą niezwykle delikatną, wrażliwą, często samotną. Dziś opowiem wam o Hance Bielickiej, o jej barwnym życiu, o miłości, która złamała jej serce i o sile, z jaką zawsze wracała na scenę, by znów śmiać się razem z ludźmi. Bo choć przez całe życie rozśmieszała innych, sama nieraz płakała w ciszy za kulisami. Zapaszcie więc filiżankę ulubionej herbaty, usiądźcie wygodnie i posłuchajcie historii kobiety, która pod kapeluszem kryła nie tylko elegancję, ale i nieopisaną tęsknotę za prawdziwym szczęściem. Nazywała się Anna Weronika Bielicka, ale dla całej Polski na zawsze pozostała po prostu Hanką. Urodziła się dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset piętnastego roku w małej miejscowości Kononowka, niedaleko Połtawy, na terenie dzisiejszej Ukrainy, w czasie gdy jej rodzina uciekała przed wojną. Już sam moment narodzin był więc jak scena z filmu. Mróz, noc, koń ciągnący wóz drabiniasty i młoda kobieta, która w pośpiechu wydaje na świat dziecko. Ojciec Hanki, Romuald Bielicki, był patriotą, człowiekiem wykształconym, a zarazem buntownikiem. Za działalność antycarską trafił do więzienia, z którego uciekł. I ta odwaga, to pragnienie wolności Hanka nosiła w sobie przez całe życie. Matka, Leokadia z Czerwonków Bielicka, pochodziła z zamożnej rodziny, miała doskonały gust i poczucie stylu. To właśnie od niej mała Hania odziedziczyła miłość do pięknych kapeluszy i elegancji, która z czasem stała się jej znakiem firmowym. Rodzina po wojnie wróciła do Łomży, miasta, które Hanka zawsze uważała za swój prawdziwy dom. Tam uczęszczała do gimnazjum żeńskiego imienia Marii Konopnickiej, uczyła się francuskiego i angielskiego, grała na fortepianie, działała w harcerstwie. Była wzorową uczennicą, ale w jej sercu już wtedy kiełkowało coś więcej. Pragnienie sceny, potrzeba bycia wśród ludzi i dawania im radości.
O tej niezwykłej kobiecie opowiem wam dziś na podstawie książek biograficznych, wspomnień, filmów dokumentalnych i wywiadów. Ale każdą z tych historii przefiltrowałam przez emocje i dziś usłyszycie ją tak, jakby sama Hanka szeptała nam zza kulis. Nie bójcie się śmiać, nawet kiedy życie nie daje powodów do uśmiechu. Wszystko zaczęło się w Łomży, w mieście, które pachniało jabłkami, świeżym chlebem i mgłą unoszącą się nad Narwią. Tam mała Hanka dorastała w domu, w którym panowały zasady, porządek i kultura. Ojciec, człowiek zasad, poważny, wymagający, matka i babcia, prawdziwe damy, zawsze w kapeluszach, z koronkowymi rękawiczkami, z filiżanką herbaty o piątej. To od nich nauczyła się, że elegancja to nie moda, lecz sposób bycia. W tamtym domu obowiązywały trzy słowa: czystość, pracowitość i klasa. Mała Hania od najmłodszych lat wiedziała, że nie wystarczy być grzeczną dziewczynką, trzeba błyszczeć. Nie przez próżność, lecz przez osobowość. W szkole była prymuską, ale też klasową duszą. Potrafiła rozśmieszyć nauczyciela jednym spojrzeniem i zjednać sobie koleżanki prostym żartem. Jednak za tym wesołym uśmiechem kryła się wrażliwość i nieustanna potrzeba akceptacji. Wspominała po latach. Od dziecka wiedziałam, że kiedy ludzie się śmieją, przestają być źli, a ja chciałam, żeby świat był trochę lepszy. Może dlatego tak wcześnie odkryła, że jej powołaniem nie będzie ani nauka, ani kariera akademicka, lecz scena. Ku zaskoczeniu wszystkich po maturze zapisała się na dwa kierunki: romanistykę i szkołę aktorską. Decyzja, która wywołała w domu prawdziwą burzę. Ojciec, człowiek surowy, nie mógł pojąć, że córka z dobrego domu chce tańczyć po scenach. Ale Hanka z błyskiem w oku odpowiedziała spokojnie. Złego kościół nie naprawi, a dobrego knajpa nie zepsuje. I tak właśnie zaczęła się droga dziewczyny, która miała rozśmieszyć miliony, a której pierwszym aktem odwagi było powiedzenie nie własnemu ojcu. Jej kariera rozpoczęła się od przypadku, a może od przeznaczenia. Był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Świat stał u progu wojny, a młoda absolwentka Państwowego Instytutu Sztuki Teatralnej marzyła o Paryżu, o studiach, o francuskim teatrze. Wybuch wojny przekreślił te plany. Zamiast Sorbony, Wilno, zamiast francuskich salonów, teatr na Pohulance, gdzie zadebiutowała w, święto, w Świętoszku Moliera. To tam po raz pierwszy poczuła smak oklasków, zapach kurtyny i tę niepowtarzalną magię, którą dawała scena. W czasie wojny występowała w wileńskich kabaretach, często w trudnych warunkach, niekiedy bez światła, za to z uśmiechem, który rozświetlał każdą salę.
Śpiewała, grała, opowiadała dowcipy, jakby chciała udowodnić, że nawet w mroku można się śmiać. Po wojnie los rzucił ją do Białegostoku, potem do Łodzi, aż wreszcie do Warszawy, miasta, które pokochała i w którym miała zostać na zawsze. Przełom nadszedł w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, kiedy poznała Bogdana Brzezińskiego, satyryka, który stworzył dla niej postać Dziuni Pietrusińskiej. To był strzał w dziesiątkę. Dziunia, kobieta gadatliwa, ironiczna, komentująca codzienność z humorem, stała się fenomenem polskiego radia. W audycji Podwieczorek przy mikrofonie Hanka występowała przez ponad dwadzieścia pięć lat, rozbawiając całe pokolenia Polaków. Podczas emisji tej audycji ulice pustoszały, a ludzie zasiadali przy odbiornikach, by słuchać jej chrypliwego, ciepłego głosu. Z biegiem lat stała się prawdziwą ikoną sceny. Występowała w Teatrze Syrena, grała w filmach Zakazane piosenki, Gangsterzy i filantropii, Małżeństwo z rozsądku, Pan Wołodyjowski. Nie zawsze dostawała główne role. Jej głos był zbyt charakterystyczny dla kina, ale nikt nie miał wątpliwości, że to właśnie Hanka Bielicka kradnie każdą scenę, w której się pojawia. Uwielbiała życie, śmiech i publiczność. Zawsze mówiła: scena to moje prawdziwe mieszkanie. Tylko tam czuję się naprawdę sobą. Za uśmiechem scenicznym często kryje się cisza, której nikt nie słyszy. Tak było też z Hanką. Publiczność widziała w niej kobietę wesołą, pełną energii, wiecznie zadowoloną, a jednak za kulisami toczyła walkę o własne szczęście. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wyszła za mąż za przystojnego aktora Jerzego Duszyńskiego, ulubieńca polskich kin, mężczyznę, który wydawał się jej przeznaczeniem. Na zdjęciach wyglądali jak para z okładki. On, romantyczny amant, ona, błyskotliwa i elegancka dama. Ale życie nie było filmem. Z czasem okazało się, że łączy ich scena, lecz dzieli wszystko inne. On szukał namiętności i przygód, ona spokoju i ciepła. Zdradzał ją niemal od początku, a Hanka zamiast krzyczeć, zamykała się w milczeniu. Po latach mówiła: myślę, że zdradził mnie już trzeciego dnia po ślubie. Wiedziałam o tym, ale co miałam zrobić? Wojnę przeżyłam, to i to przeżyję. Ich małżeństwo trwało ponad dekadę, ale w istocie tylko z przyzwyczajenia. Rozwiedli się w ciszy, bez skandalu, bez słów. I może właśnie to milczenie bolało najbardziej. Potem w latach pięćdziesiątych Hanka uwierzyła, że los daje jej drugą szansę. Zakochała się w Jerzym Baranowskim, żonatym satyryku, który obiecywał jej wszystko. Rozwód, wspólny dom, nowy początek. Trwało to kilka lat. Złudzenie, nadzieja, czekanie. Aż pewnego dnia, gdy wreszcie się rozwiódł, ożenił się z kimś innym.
To był cios, którego Hanka nie potrafiła unieść. Próbowała odebrać sobie życie. Uratowano ją w ostatniej chwili. Nigdy potem już nikomu nie zaufała, a o miłości mówiła krótko. Wszystko, co najpiękniejsze, kończy się pod zdechłym azorkiem. Od tej pory całą czułość, której nie mogła dać jednemu człowiekowi, ofiarowała publiczności. To była jej najwierniejsza miłość i jedyna, która nigdy jej nie zdradziła. Z czasem scena, która dawała jej życie, zaczęła też powoli ją męczyć. Wszystko, co miała, oddała publiczności. Energię, głos, serce. W zamian dostała miłość tłumów, ale w czterech ścianach swojego mieszkania przy ulicy Śniadeckich w Warszawie panowała cisza. Nie miała dzieci, nie miała męża, nie miała nikogo, kto czekałby na nią po spektaklu. Była jednak wierna sobie, zawsze elegancka, kolorowa, otoczona kapeluszami. W garderobie trzymała ich setki. Każdy z nich niósł wspomnienie innego występu, innego miasta, innej nocy. Uwielbiała powtarzać: kiedy zakładam kapelusz, wiem, że nikt nie zobaczy moich łez. Z upływem lat zdrowie zaczęło ją zawodzić. Problemy ze wzrokiem, zmęczenie, bóle głowy. Mimo to wciąż wychodziła na scenę, żartując, że nawet ślepa kaczka potrafi trafić na mikrofon. Nawet wtedy, gdy prawie nic już nie widziała, potrafiła pamiętać każdy ruch, każdy gest, każde słowo, jakby scena była jej ciałem, a publiczność duszą. W wywiadach mówiła szczerze, bez kokieterii. Całe życie byłam otoczona ludźmi, a nigdy nie byłam tak samotna jak teraz. Nie narzekała jednak. Powtarzała, że ma za sobą dobre życie, że zrobiła to, co kochała. Ale w głosie pobrzmiewał cień goryczy, może żalu za tym, że wśród tysięcy widzów nie znalazł się choć jeden, który zostałby z nią po zejściu ze sceny. A jednak do końca zachowała godność, humor i klasę. Każdego ranka o ósmej miał przyjść masażysta, potem kawa, potem przymiarki kostiumów. Bo jak mówiła, dopóki się maluję, dopóty żyję. W marcu dwa tysiące szóstego roku Hanka Bielicka miała wystąpić jeszcze raz, ostatni. Na planie programu Szymon Majewski Show żartobliwie powiedziała: dzisiejszy wieczór będzie pod nazwą Bawcie się dzieci, nim babcia odleci. Publiczność wybuchła śmiechem, ale słowa te brzmiały jak pożegnanie. Kilka dni później trafiła do szpitala przy ulicy Banacha w Warszawie. Lekarze zrobili wszystko, co mogli, lecz po operacji tętniaka aorty dziewiątego marca dwa tysiące szóstego roku o godzinie szesnastej piętnaście Hanka odeszła. Cicho, bez braw, jakby nie chciała już nikogo martwić. dziesiątego marca polski Sejm uczcił jej pamięć minutą ciszy. Podczas pogrzebu, który odbył się szesnastego marca na cmentarzu Powązkowskim, Tysiące ludzi przyszły, by ją pożegnać. Byli aktorzy, politycy, dawni przyjaciele, a także zwykli widzowie, którzy przez lata śmiali się z jej żartów i uczyli od niej dystansu do życia. Trumna spoczęła w grobie, w którym wcześniej leżała jej matka i siostra, kobiety, które nauczyły ją odwagi i klasy. Nad trumną pochyliła się Irena Santor, Roman Kłosowski, Maria Kaczyńska i wielu innych, którzy nie kryli łez. Na wieńcu od przyjaciół widniał napis w kształcie jej ukochanego kapelusza z różowych i białych goździków. Dziś w Łomży stoi jej ławeczka, na której można usiąść obok odlanej z brązu postaci Hanki, uśmiechniętej, z kapeluszem i gestem zapraszającym do rozmowy, a pod spodem napis „Radość spod kapelusza”, bo choć odeszła, zostawiła po sobie coś więcej niż role, filmy i nagrody. Zostawiła radość życia, elegancję mimo bólu i lekcję, że śmiech może być najpiękniejszą formą odwagi. Jak powiedział jej przyjaciel po pogrzebie, Hanka nie umarła, po prostu zeszła ze sceny, żeby odpocząć. I tak kończy się opowieść o Hance Bielickiej, kobiecie, która śmiała się najgłośniej, gdy życie próbowało ją złamać. Pod kolorowymi kapeluszami ukrywała smutek, ale też niezwykłą siłę, wdzięk i wdzięczność wobec publiczności. Zawsze powtarzała, trzeba się śmiać, bo inaczej człowiek nie przeżyje. I może właśnie dlatego wciąż tak bardzo nam jej brakuje. Jeśli dziś po wysłuchaniu tej historii uśmiechnęliście się choć raz, to znaczy, że Hanka znowu była z nami, bo śmiech był jej językiem, a scena jej domem. Dziękuję wam, moi drodzy, za to, że zostaliście ze mną do końca. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca, zostawcie komentarz, polubcie film i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o ludziach, których sława miała też drugie, często bolesne oblicze. A już w następnym odcinku opowiem wam o aktorze, który potrafił rozbawić wszystkich, oprócz samego siebie. Jego los to przestroga i wzruszenie zarazem. Do zobaczenia wkrótce. I pamiętajcie, jak mówiła Hanka, śmiech to najlepszy makijaż, jaki można mieć.